Kuźwa!
Co?
Kuźwa!
Co?
Noż jedzie ten autobus, czy nie jedzie? Ja nie po to nie płacę za bilet, kurde, żebym się teraz spóźniła.
A co ty taka nerwowa jesteś, co? Spieszysz się gdzieś?
Tak, jadę do domu na ostatni odcinek K2 jedziemy po bandzie w Polsacie!
Kabarety, kabarety, rozrywka dla debili.
Co ty powiedziałeś? Znudziło ci się chodzenie prostymi nogami? A? Za dużo masz zębów do mycia? Chcesz mieć białego buta między pośladami?
Widzisz, ile osób robi ten program? A ilu jeszcze nie wejdą na scenę, bo nie mogą?
O, rozrywka dla debili. Wiesz, kto tak mówi?
Debile.
Debile, co żartów nie rozumieją.
Tak jest!
<laughs>
Nie wszyscy. Ja nie rozumiem żartów, ale tak nie mówię.
Dobra, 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 przepraszam, żartowałem.
Dobra, możecie wszyscy iść, ale bądźcie czujni. A ty lepiej nie wkurzaj kucharza Macieja, bo ci napluje do zupy.